Bardzo wiele osób spotykam takich, którzy mówią, ale ja nic nie wiem o Bogu. Ja go proszę nawet, żeby On się mi pokazał, żeby mi się objawił, żeby do mnie coś powiedział, ale ja nie umiem usłyszeć. Pytanie jest tak, ale czy słuchasz? Czy dajesz czas, czy dajesz przestrzeń na to, żeby móc go w ogóle usłyszeć? Biskup Mikołaj Łuczok w pewnym momencie mówi tak, przychodzi do mnie człowiek i mówi, ja nie słyszę Boga. Pierwsze pytanie, jakie ja mu zadaję wtedy temu człowiekowi, czy przeczytał Ewangelię Łukasza? Jak nie przeczytałeś Ewangelii Łukasza, to jeszcze nic nie zacząłeś słuchać. Jak przeczytasz, przyjdź. Spotkaliśmy się, porozmawialiśmy, to mówię, teraz przeczytaj Dzieje Apostolskie, potem się spotkamy. Przeczytaj potem Ewangelię Marka, się spotkamy, potem Ewangelię Świętego Jana się spotkamy. Jeżeli my się spotykamy nad Słowem Bożym, właśnie w swojej izdebce, to wtedy mamy takie podstawy, żeby powiedzieć, Bóg do mnie nic nie mówi. Ale najczęściej to jest tak, że ja przychodzę i mówię, ale Bóg do mnie nic nie mówi, tylko że ja nic go nie słucham.